Cześć, siemanko, witajcie w drugim już odcinku z gry The Flame in the Flood. E, e, przy włączeniu nagrywania coś mi się e, stanęło, aczkolwiek, dobra. E, tak, w sumie zbędnego gadania nie ma co. Jesteśmy na kolejnej wyspie. Chociaż czy ja wiem, czy można to nazwać wyspami? Dobra, kontynuujemy przygody naszej e, dzielnej scout. Tak. I e, pozwolę się pochwalić w sumie. E, po tym odcinku lecę nagrywać e, Stardew Valley. Wam już pewnie się pokażę, bo nagrywam odcinek, że tak powiem, na zaś. E, I w momencie, kiedy wy już będziecie mieli Stardew Valley, to dopiero po kilku dniach pojawi się ten odcinek. Tak mi się bynajmniej wydaje. Sól, haczyk na rybę. I jeszcze dalej się nie doinformowałem w kwestii tego, jak się w tej grze łowi ryby, ale to spokojnie, jeszcze mamy czas. E, Z tego, co patrzyłem, to przewiduję około maksymalnie, no tak myślę, że maksymalnie osiemnaście odcinków, jeśli powiedzmy z dobrym wiatrem pójdziemy. A tak w ogóle to pochwalcie się w komentarzach, jak ta, jaka tam u was pogoda, bo u mnie gorąco i to bardzo. Dobra, zrobimy to, co w ostatnim odcinku żeśmy nie zrobili, a bynajmniej ognisko. Teraz tak, ja się nauczę je stawiać. O, dobra. Osiągnięcie odblokowane. Stay warm. No dobra, teraz tak, yy, usiądź. Teraz tak, co my byśmy sobie tutaj chcieli zrobić? Mamy trochę kukurydzy, więc zrobimy sobie placków na zaś. Eee, gotując różne rodzaje ziół, uzyskasz wyciągi o lecznic-, o leczniczych właściwościach. E, czy ja potrzebuję? Chyba raczej nie. Nie no, myślę, że w sumie tyle, co żeśmy zrobili teraz, to chyba nam wystarczy, myślę. I w sumie bardzo się cieszę, że seria się jako tako przyjęła. Dobra, my stąd chyba spadamy. Nie widzę większego sensu siedzenia na tej, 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 nie wiem, wyspie. Może w sumie nazywajmy to wyspami. Mam nadzieję, że tym razem się nie utopimy, a tym bardziej nie rozbijemy. Bo ostatnio z moim szczęściem, y, taka sytuacja, y, miała prawie miejsce.
Myślę, że na samym początku będziemy sobie w takie miejsca, e, miejsca w sensie najbliższe wyspy, e, zwiedzać, żeby zdobyć w sumie jak najwięcej rzeczy. Ho, wait, bo skoro my jesteśmy... Czemu ja nie mogę wrócić? O. E, ja bym poprosił, bo skoro my jesteśmy tutaj, ja bym sobie odłożył na przykład to, to mi się nie sprzyda, to raczej też nie. Tak samo wszystkie nadrzeczy, e, pod względem, że jeśli będziemy mieli już czegoś naprawdę za dużo, to raczej też będziemy odstawiać, żeby tego nie wyrzucać, a jednak żebyśmy to gdzieś mieli. E, sól mi się chyba raczej nie sprzyda. Haczyki też nie, to coś też chyba raczej nie. Dobra. Zadanie. Majsterkowicz, aż jestem ciekawy, co musimy zrobić. Eee, tu. Odwiedź sklep z narzędziami, takie miejsca to skarbnice pełne przydatnych odwiedzin. Schemat tratwy. Schematy tratwy nam się w sumie sprzedadzą, bo... Brak przedmiotów. Eee, bo myślę, że dobrym kulisie... Jezu, moje gardło dzisiaj umiera. Dosłownie umiera. Boże, czym się ciebie straszyło? Wait, bo to była chyba spacja. Tak, spacja. Mleczyk. Będziemy robić sobie z tego napary. Ale muzyka tu jest boska, no po prostu cudna. Nawet taka zwykła melodia jest naprawdę świetna. Taka z klimatem. A gdzie nasz pies się podział? Tak, P S? Gdzieś się szlaja pewnie. Słoik i stare drewno. Bomba gazowa. Jeszcze więcej starego drewna. Ej, super. Bo jeśli dalej tak będzie, to będziemy mogli sobie ulepszać tratwę w nieskończoność. E, weźmy węgiel. Chociaż nie, po co ja siadam, ja nic nie potrzebuję. Nie, nie, nie. Dziękuję, dziękuję. Ten. Ej, muszę się nauczyć jeszcze tego sterowania, bo idzie mi to tak strasznie mozolnie, że hit. To jest co? Czosnek? Czosnek. Panie pieseł, pan się gdzie podziewasz? Nic nie ma. Drzewko bierzemy. Szkoda, że królika nie można przywalić z tego, tego. Ej, bo myśmy zgubili psa. Tu jest. Um, Nie, ja nie pytam, już tym bardziej wiedzieć nie chcę. Co jest? On chodzi siedząc. Dobra, przynajmniej tym razem... Ach, a myślałem, że chociażby będę w jednej grze yy, bez żadnego glitcha. I mean, w każdej grze, którą nagrywam, zawsze coś musi się popsuć. Zawsze. Oczywiście możecie dać znać, e, jakie byście chcieli serie następne, a bardziej z jakich gier, a to już nie dopłyniemy. Bo jestem e, bardzo otwarty, że tak powiem, na nowe propozycje, bo w sumie to my tworzymy kanał, a nie tylko ja. Tak więc zapraszam do komentowania. I tak jak w sumie mówiłem, e, chciałem jeszcze zrobić serię z Minecrafta. Tylko że nowa lokacja, diabelski przepływ, głęboka wieść, farmy, obozowiska i dzicz. Region drugi z dziesięciu. O nie, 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 ja, nie, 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 my się tu rozbijemy, na pewno. Aczkolwiek wracając, y, co do Minecrafta, na pewno się kiedyś pojawi. Tylko że to kiedyś, nie jestem pewien dokładnie kiedy. Bo tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, chciałem, aby pojawiła się, a bardziej wydał, wydała, została wydana pełna wersja jeden siedemnaście, żebyśmy potem nie mieli tak zwanych braków. Wracaj, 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 wracaj. Co to było? Dobra, dobra, do, no dobra, dobra, dobra. Um, Aloes, poproszę. Ja was y, od razu przepraszam, że tak się czasami zacinam albo gadam głupoty. Po prostu muszę się nauczyć na nowo gadać przed, y, może nie kamerą, co bardziej przy nagrywkach. Myślę, że skoro jest noc, my się możemy przespać. Stare drewno, bierzemy. Śpi. Czy cztery godziny snu nam wystarczą? Może byśmy sześć przespali. Nie byłoby to chyba najgłupszym pomysłem. I wracając do tego Minecrafta. Eee, nie wiem dokładnie, co konkretnie zostało wydane, pod tym względem, że co już na obecną chwilę w Minecrafcie jest. E, widziałem, że na pewno są kozy, są ametysty i pozmieniali rudy. I to jest jak na razie tyle z tego, co zauważyłem. Znaczy zauważyłem, z tego, co się dowiedziałem, bo też nie, nie chciałem sobie, głupio mówić, spoilerować, co bardziej nie chciałem odkrywać wszystkich rzeczy przedwcześnie.
Pozdrawiam moją siostrę, która dzwoni mi w tym momencie. Tak więc słuchajcie, robimy szybkie cięcie i zaraz wracam. Dobra, słuchajcie, wracam po krótkim cięciu. A przynajmniej e, u mnie dwoma połówkami filmu, które muszę potem zmontować. Mam nadzieję, że nie popsuję tego bardziej, jak jest. Robacza przekąska. Zaraz sprawdzimy, co to jest. Brak przedmiotów, jak zwykle pustka i nicość. A, dobra. Co ty tam, kochana, masz? Wait. A to jest tu dobra. Zjedz parę robaków, smak ziemi niedługo utrzym... Długo utrzymuje się w ustach, ale proteiny są niezbędne do życia. Trzy morwy. Jak będziemy mieli robaki, to zjemy. Morwa. Chcę. Jedzenia nigdy za mało. W dodatku, kiedy już taki... Tak. Boże, jak dzisiaj mi się język plącze. E, jedzenia nigdy za dużo, tak? Bo i tak w sumie tu już pewnie nie wrócimy. Co to jest? Panie świnia, pan mnie zostaw. Panie, idź pan w cholerę. No, żartujesz sobie chyba i co? I teraz... Bo tu jest skrzyneczka i ja co sobie teraz z tym nic nie zrobię. Panie świniasio. Ja tylko to i ja stąd spadam. Szybko, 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 krzemień. Dobra, dziękuję, do widzenia. Ja nie mam zamiaru się jeszcze z takim czymś jeszcze bawić. O nie, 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 nie. Ja nie umiem i tym bardziej umieć nie chcę. Znaczy, może ja bym umieć chciał, ale to może jeszcze nie teraz. Jak na razie to za wcześnie. Sterowanie w tej grze, w szczególności tą łódką, to dla mnie jest jeden wielki znak zapytania. No dosłownie, raz działa, raz nie działa. Dobra, jolo, przepływamy ten... To bardzo zły pomysł. To bardzo zły po... alkohol. Dobra, żyjemy. Ale mówiłem, że i tak w tym odcinku pewnie się z czymś stukniemy. Odcinek bez y, rozbitków to, to nie byłby odcinek, no nie? Chociaż w sumie nie rozbiliśmy się aż tak bardzo. Nie! Nie! Nie, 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 nie! Nie rozbiliśmy. Nie! Ja tu chcę. Ta gra mnie nie lubi. Zresztą tak jak każda. O.
Mięsożerca. Nawet nie sprawdzam, bo pewnie wiem, co trzeba tu będzie robić. Hmm, jakby tu był dzik, to zawsze można byłoby się z nim pobawić tak bardziej. Kurczę, mam wrażenie, że ta muzyka znowu będzie za głośno i tak samo jak w ostatnim odcinku, znowu będzie mi zagłuszała. Muzyka to jest naprawdę bardzo fajna, ale żeby nie była za głośno. Bo kurczę, żeby nie było, że zagłusza znowu mnie Aloes. Dobrze, że w tej grze nie ma czegoś, jak, nie ma czegoś takiego jak termin przydatności. Bo to by mnie chyba pogrzebało i to tak potwornie. Bieluń. I co, i to jest tyle z tej wyspy? A nie, jeszcze tutaj coś jest. Dobra, słuchajcie, bo jak na razie to my dosłownie plączemy się po tych wyspach i ty... Jest tego, co tam masz? Bo ponoć jak pies się drze, to coś tu jest. Tylko że jak na razie to tak nie widzę za bardzo. Dobra, sprawdzimy sobie tutaj jeszcze, co my tu mamy i trzeba byłoby ogarnąć się w kwestii słoik. A my chyba miejsca nie mamy. E, pasowałoby się ogarnąć z rzeczami, które możemy zrobić i które musimy zrobić. Bo jak na razie to wszystko mamy spoko, spoko, ale to do momentu pewnie będzie. No tak jeszcze raz. Pusta to żeśmy wzięli, dobra. Spać nie potrzebujemy. I teraz tak, pierwsze co, ogarnąłbym sobie ognisko. Weź węgiel i my sobie zrobimy tak. Mm, co my mamy i ile mamy do jedzenia? Tu mam te ciasteczka. Boże, jakżem się wystraszył. Jak będziecie słyszeć u mnie jakieś konanie dosłownie albo inne odgłosy umierania, to spokojnie, to jest mój kot. Nie, nie umiera, uprzedzam. To jest kot dziki, który dosłownie skakuje mi przez balkon. On sobie włazi na drzewo i mi po prostu wchodzi do domu. I on z siebie wydaje takie dźwięki przerażające, że czasami dosłownie hit. Po prostu hit. Porzuć to, żeby zjedz wszystko. A mogę po jednym, bo... Ile bym sobie zjadł? Z trzy może? Kurde, ale mam placek, znaczy placek, tak, mam placek. Yy, mam ch-, chrapkę na placek. I kukurydziany, Jezu, one są tak dobre. Chociaż zależy, jak się w sumie je przyrządzi, tak? Albo chlebuś kukurydziany, o Boże. Od kiedy przy ognisku da się spać? Bomba gazowa. Przybory do szycia. Hmm. Zrobimy sobie cztery podpałki może. Nie, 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 ano, luj. Ja tak, tak, tak. Dobra. Kamienny nóż. Nie wiem do czego, ale chcę.
Dobra, to skoro jesteśmy tutaj, czy tu jest jakiś taki bardziej ludzki crafting? A, bo to jest to. Dobra, rama tratwy, ale teraz pytanie, czy ja bym mógł zrobić sobie prymitywny młotek zdecydowanie efektywniejszy niż goła ręka czy but? Nie wiem, po co mi to potrzebne, więc na razie chyba nie będę się zagłębiać, czy mi to jest potrzebne. Śrubki, skóra z dzika. Zdolny przeciąć nawet najgrubszą skórę. Hmm. Jezus Maria Burza. Naprawdę. Strzała. Dobra, słuchajcie, myślę, że naszym priorytetem będzie zrobienie noża ze stali. Śrubki jako taką mam, mam ich nawet sporo, ale skóra z dzika to... Jezu. Powiem wam szczerze, że nie wiem, jak tutaj się zabija. Wiem, że tutaj na pewno są pułapki, tylko że ja nie wiem, jak ich się robi. Znaczy, jak się je robi. Hmm. No dobra, myślę, że jak na razie to my może w sumie moglibyśmy się tu przespać. No właśnie. Zgaszone. Czemu mnie to nie dziwi? Dobra. Eee, sześć godzin standardowo. Może minie ta ulewa. Jeszcze sobie, słuchajcie, popłyniemy. O. Dobra, to skoro nie pada, to może to i dobrze. Tylko tak, ja bym chciał jeszcze się napić może. E, to jest nawodnienie plus pięćdziesiąt. Spożyj, dziękuję. I teraz tak. Mm, priorytetem będzie nas nożyk, tylko że możemy zrobić strzał, ale nie możemy zrobić łuku. Gdzie tu jest logika? No ale dobra, nie wiem, czy wypływanie na morze mm, tak późno jest dobrym pomysłem. Ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana, tak? Jezu, ja tędy nie przepłynę. Nie ma opcji, ja tędy nie przepłynę. No! Tędy się nawet nie da przepłynąć. Od tego zacznijmy. Ja teraz nie cofnę. Ja teraz nie cofnę przecież! I tyle było z tego. Umieramy? Już prawie. No ale... Jakim prawem, jak tędy się nie dało przepłynąć? Napra- Ale no tędy się nie dało przepłynąć. I co, ja rozumiem, że ja umarłem, to tak już na zawsze? Ej, nie gadajcie, ja chciałem, żeby ta seria trochę dłużej trwała. Ej, błagam was.
Ta myszka jakaś taka popsuta jest. Nowy rekord. Przepłynięcie pięciu dni. No to nieźle. Myśmy umarli tu. A jak ja mogę tutaj się odrodzić tak trochę bardziej? Tu coś jest. Halo, panie auta. Cześć, punkt kontrolny. Jezu, ja mam stąd? Czekaj, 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 czekaj. No dobra, no. Chciałem sprawdzić, jak daleko jest punkt, w którym żeśmy umarli. Pewnie połowy rzeczy, które żeśmy zrobili, ich już nie będzie. Ale za to będziemy mieć moment, w którym będzie ten dzik. Jakbyśmy spróbowali go zabić? Tylko teraz tak bez, bez umierania, proszę. No! Nie, ja przysięgam. Nawet jak będziemy kończyć tą grę, o ile nam się uda ją dokończyć, to przysięgam, dalej nie będę lubić tego durnego sterowania. Przysięgam, niech to diabli wezmą. Jesteśmy milę do tyłu. Całą milę. Ja poproszę tutaj. Potem sobie popłyniemy do tego obozu. Oj, ta gra dosłownie, no, mnie wykończy. No przysięgam, wykończy. Ile mamy? Mamy dziesięć minut odcinka, jeszcze powiedzmy, nie wiem, z dziesięć minut. I chyba sobie zakończymy, bo powiem szczerze, że nie wiem... Mieczyk. Nie wiem, ile ma tamta część, bynajmniej pierwsza część odcinka. Bo tak jak mówię, nie udało mi się zatrzymać, bo O B S oczywiście powiedział, że nie. Albo kończysz, albo nic. Następną gąsienicę, czy my mamy wciąż to zadanie? Nie mamy. Kurczę, szkoda. Dobra, mamy teraz ten nożyk. I jak się robi kamienny młotek? Szmaty mi brakuje. Ej, właśnie, gdzie są jakiekolwiek szmaty? Przecież tego zawsze w tej grze było od groma. Wait, czy już szukałem? Szukałem. Jeszcze domek. Poproszę o szmatę. Żyłka. Mm. No to nie jest coś, czego szukam, aczkolwiek, no kurczę. Gdzieś tu mamy jakąś szmatę. Mm, tylko bandaże. No ale kurczę, no. A tak ładnie się zapowiadało.
Dobra, płyniemy do tamtego obozu i, i myślę, że chyba na tamtym miejscu już skończymy sobie odcinek, bo... No powiem wam szczerze, że przeżyć na dzisiaj już chyba mam dość. <laughs> Jeszcze w dodatku muszę nagrać Stardew Valley. Tak jak mówiłem, wy już ten odcinek pewnie macie. Yy, więc, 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 więc no, ja dopiero muszę go... Zabójca dzika. To zadanie może nam się powieść. O ile na... Nie gadajcie. Błagam, nie. Nie bez przyczyny to się tu pojawiło. Jezus! Matko Boska, zawał. Przemoczenie, wyleczenie. Panie, pan wodą mnie idziesz. No, czy ciebie pogięło? Co to jest? Jakiś człowieki. Jezus Maria, jeszcze dzik. Czy wam jest gorzej? Mogę cię zabić jakoś? Wait, po, pod dwójką, pod jedynką. Zabij dzika, proszę. E, nie mogę się tak ruszyć tak trochę. Halo? Dobra. Mam dość tej gry. <laughs> Po prostu mam dość tej gry. E, to się jeszcze nawzajem, czy jak? Głód. Dobra, spokojnie, zaraz... To jest chyba coś, co myśmy potrzebowali. A, tylko teraz pytanie zasadnicze, czy my i jak i dlaczego? Przynajmniej jak to się... Przybory do szycia i bandaż. Czy my mamy przy... Zrobimy sobie. A bandaż mamy chyba u psa. Dokładnie. Użyj raz. A wyleczone, to nie muszę używać obu naraz. Ej, dobra, to przynajmniej tyle dobrego. Tylko teraz tak, bo nam doskwiera głód. Ja bym te placuszki sobie zjadł, tak z trzy. Chociaż żeby nie marnować, to zjemy sobie czosnek. To od razu sobie miejsce ogarniemy. Może jedną morwę. Dobra. Teraz pytanie, jak się używa tej bomby gazowej? I czym to coś jest? Czy ja mogę jakoś... Użyj, rozłóż. To ja może zrobię tak, że... Zostaw to. Podejdę sobie bliżej tego tu. Może mnie nie zeżre. To się żre nawzajem. Niech się żre. Krzyżyk na drogę. Użyj, rozłóż. Ja to chcę rozło...
Tego się boję bardziej. Aha, i ja tego nie zabiję, tylko to tak se. Dobra, zbieramy co tutaj jest. Tylko że tam jeszcze te dzieci były, czy co tam było. I ja nie ukrywam, że ja bym może... Uuu, jakie przerażające. Ej, to mnie nie zacznie żreć, jak sobie z nim gadam, no nie? Dobra. Zdziczałe dzieci. Miło było cię poznać, włóczęgo. Jens ma zaostrzone kijki. Chcesz takie? Oferujecie mi strzały? Nie, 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 nie chcę ich kijków. O, nie, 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 nie. Jezus Maria, co z tym miśkiem jest nie tak? Nie chcę handlować, dzięki. Weź, za darmo. Jesteśmy strażnikami. My cię ochraniamy. Włóczęga ochroni następnego. Bądź jak rodzeństwo. Pomagaj łapać, pomagać gotować. I tak trzymaj. Pewnego dnia wszyscy będą strażnikami. Macie dobre słowo dla każdego, co? To chyba tak nie działa. Eee, w sumie trochę się z nim zgadzam. Jeśli my pomożemy następnym, to może następni pomogą komuś innemu. To to fakt akurat, nie? Pomysł Jensa. Dobrze myśli. Wyedukowany. Jezus Maria. Tak jak było. Nigdy już tak nie będzie. A jak będziemy trzymać się razem, może być nawet lepiej. Dziękuję za życzliwość. Zrobię co się da. Zbyt długo siedzicie w tym lesie. Jezus Maria, te dialogi są przerażające i niepokojące i to bardzo. E, ja chyba z nimi się trzymać nie chcę, sorry, ale więcej gęb do wykarmienia to, to bardzo złe gęby do wykarmienia. Uważaj na siebie, włóczęgo. Też na siebie uważajcie. Ej, ale ja myślałem, że ich zabiję. No bo oni niby się żrą, tak plus minus. A powiem szczerze, że no, nie mam pojęcia, jak zabić dzika. Ani tym bardziej to, bo widzę, że to się żre nawzajem i to niby okej. Piórko poproszę. Bo jakby to zabiło siebie nawzajem, to mielibyśmy po problemie. Tylko że problem jest w tym, że ja dosłownie nie mam żadnego, żadnego pojęcia, co zrobić, żeby ten... Czy my możemy zrobić łuk albo coś? Bo niby strzały możemy zrobić w pewnym sensie. Strzała, szyna... Kurczę, no nie wiem. No bo my niby ten nóż mamy, tak? No tym nie zabijemy niestety, a no kurde. Bomba gazowa. To jest bez sensu, bo to i tak nic mi nie da. Dobra, kurczę, no myślałem, że coś tu zdziałamy, ale no najwyraźniej chyba nie zrobimy tutaj nic pod kątem tych zwierzątków. Może one się wytłuką nawzajem, mam nadzieję. No w sumie widać, że się żrą i to tak porządnie.
No ale słuchajcie, myślę, że to już jest e, idealna pora, by odcinek zakończyć. Ja wam dziękuję za oglądanie. E, łapka w górę, subik mile widziane i oczywiście możecie zostawić komentarz dla statystyk. Od tej strony był Kot_Duch. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Tak więc trzymajcie się, no i cześć!